Witajcie moi drodzy ponownie na moim kanale związanym z fotowoltaiką oraz ogrzewaniu domu prądem z wytworzonej energii z fotowoltaiki. W dzisiejszym filmie chciałem Wam pokazać, w jaki sposób zakład gazowy zdziera z nas pieniądze, delikatnie mówiąc. A więc tak, oczywiście chciałem też wszystkich powitać wszystkich nowych użytkowników, którzy się pojawili na moim kanale. Dla tych, którzy nie wiedzą, chciałem przypomnieć, że włożyłem wiele wysiłku, aby założyć fotowoltaikę samodzielnie na dachówce betonowej. Na ten temat dodałem wiele, wiele filmów, także też proponuję, aby można było sobie je przejrzeć i zobaczyć, jak to wszystko wygląda po kolei. Jakie było założenie tego wszystkiego? Aby przejść z ogrzewania gazem, które mam obecnie, na ogrzewanie prądem. I w tym celu, co również zaprezentowałem na moich filmikach, założyłem specjalne kurtyny powietrzne. A to nie ma znaczenia jakiej firmy. Dwie w salonie na dole, no i trzy u góry w każdym z pokojów nad drzwiami. No i to bardzo fajnie działa. Te kurtyny bardzo fajnie dogrzewają mi tutaj pomieszczenia. Dają naprawdę dużo ciepła. Mają dwa tryby działania. Także jestem z nich mega zadowolony. I przy okazji jeszcze zmieniłem ogrzewanie wody bieżącej, użytkowej, gdyż dodałem specjalną grzałkę trójfazową w moim zbiorniku 300-litrowym i dzięki temu udało mi się praktycznie zupełnie ograniczyć zużycie gazu. No i teraz jak to widać na rachunkach, które przyszły. Zobaczcie tutaj, proponuję w ogóle każdemu sobie zrobić takie tabele. Ja takie tabele mam praktycznie do wszystkich mediów, do prądu, do gazu, do wody, do śmieci i tak dalej. Jeszcze mam wpisane podatek od gruntów, także później mogę sobie dokładnie wszystko zsumować, wszystkie opłaty i podzielić. No ja tak bardzo często robię, dzielę to przez 12 i mi wychodzi ile, jakie mam opłaty powiedzmy co miesiąc za użytkowanie mojego domu. No i teraz jak to wygląda, jeżeli chodzi o poprzedni rok? No to w poprzednim roku między okresem, tak jak tutaj widać, 19 sierpień i 1 październik, no to zużyłem 47 metrów sześciennych, zapłaciłem za to 144 zł załóżmy. Jak to się ma w tym roku? No to w tym roku widać, że nawet w okresie, można powiedzieć, trochę dłuższym, tak, trochę dłuższym, o 10 dni, Tam 11. <clears throat> Zużyłem 19 metrów sześciennych, także różnica jest dosyć znacząca, tak? No i tak samo na kwocie, chociaż na kwocie widać, że nie jest aż taka duża. To jest 144 zł, to jest 120. Znacząca różnica już się pojawia w następnym okresie, gdzie oczywiście tego ogrzewania jest więcej, gdzie oczywiście oprócz ogrzewania, dogrzewania wody użytkowej, tutaj jeszcze wchodziło dogrzewanie kurtynami. Już tutaj znacząco ten procent był dużo większy. W poprzednim roku 298 metrów sześciennych, 560 zł. W tym roku za ten sam okres, praktycznie za ten sam okres, tak jak widzicie, 99 metrów, czyli 200 metrów, no prawie 200 metrów mniej sześciennych, 316 zł do zapłacenia za to. No i jak to się nie cieszyć, tak? Patrząc na te rachunki, od razu stwierdziłem, że jest super, że dokładnie idzie to wszystko w tym kierunku, w którym chciałem, ale jak dokładnie przyjrzałem się rachunkom, co tam, za co ja w ogóle płacę i tak dalej, jakie są poszczególne kwoty, zwróćcie uwagę, tutaj jest ten rachunek za 120 zł, ten, który jest tutaj. No i na fakturze też widać przy okazji ten okres, tak? Za jaki ten odczyt, który był poprzednio, odczyt rzeczywisty, także tutaj jest 8 9, 10 2, wszystko się tutaj zgadza, tak? No i widać, że za tą fakturę było do zapłacenia 120 zł. No i teraz przyjrzyjmy się uważnie tej fakturze. Za paliwo gazowe 24 zł. Za dystrybucję stałą 69 zł, prawie 70 zł za samą dystrybucję. Co jest poniekąd szokujące. Jak ja to zobaczyłem, to nie mogłem po prostu w to uwierzyć. Jak to jest, że ja tego wcześniej nie widziałem? Okazuje się, że jeżeli ja płaciłem wcześniej, powiedzmy, to zużycie było dużo większe w okresach zimowych, oczywiście ta kwota też do zapłacenia była dużo większa, ten procentowy udział tej dystrybucji stałej nie był taki duży. W tym momencie, na chwilę obecną, jeżeli ja już mam dosyć niewielkie zużycie tego gazu, no to tutaj to mi robi dosyć znaczącą różnicę, ta dystrybucja stała. No i przypomnę, tak jak widzicie, ja tutaj jestem w grupie taryfowej 3.6, czyli rozliczam się co, ta szóstka oznacza co 2 miesiące. No i 3.6, grupa taryfowa 3 oznacza, że tutaj oczywiście jeszcze dogrzewam nie dość, że wodę użytkową, to jeszcze ogrzewam cały dom gazem. No, także dosyć nieciekawie i można powiedzieć, że człowiek jak coś takiego widzi, to się delikatnie mówiąc bardzo denerwuje, tak? Następna faktura. Tutaj jest 99 metrów za okres 10 październik, 2 październik, 2 grudzień, 316 zł. Patrzymy sobie, następna faktura. Opłata paliwo gazowe Można powiedzieć, tutaj jest 145, opłata za paliwo gazowe. No i tutaj mamy dystrybucja. Tutaj, tak? Opłata dystrybucyjna 118. Tutaj jeszcze jest taka dystrybucja zmienna, dystrybucja stała, także to też do siebie dodajemy. Także też widać praktycznie, no taka sama kwota tutaj wychodzi. Tyle samo, co zapłaciłem za paliwo gazowe, tyle samo muszę zapłacić za dystrybucję stałą i dystrybucję zmienną. Jak to tutaj wyglądało wcześniej? Ta dystrybucja stała była wówczas dosyć znacząca tutaj w kosztach. Dosyć znaczący procent był całości tej kwoty do zapłacenia. Tutaj już jest troszeczkę lepiej, można powiedzieć. Dystrybucja stała to jest 118 zł. Ale też, jeżeli porównamy jedno z drugim, no to wychodzi, że połowę z tej kwoty praktycznie zapłaciłem za dystrybucję. No i oczywiście widząc to, napisałem do zakładu gazowego, że po prostu chcę przejść w inną grupę taryfową, gdzie te opłaty dystrybucyjne są mniejsze. Tutaj jest odpowiedź, jaką uzyskałem. Oczywiście tutaj jest opisane, kto mi dostarczy i tak dalej, kto jest operatorem. No i najważniejsze rzeczy. No, co oni tutaj napisali? Że ja nie mogę sobie sam z siebie zmienić tej grupy taryfowej na wniosek klienta, tak jak tutaj napisali z W3 na W2 czy tam W1. Nie ma takiej możliwości. Mogę to zrobić dopiero po 12-miesięcznym okresie roku umownego. U mnie rok umowny, tutaj na każdej fakturze każdy ma rozpisany, rok umowny jest tutaj, tak? U mnie rok umowny mija 28 lutego. Czyli okazuje się, że do 28 lutego będę musiał tyle dodatkowo płacić za tą dystrybucję stałą, z czym się nie godzę po prostu na chwilę obecną. Bo po to zakładałem fotowoltaikę, aby właśnie mieć jak najwięcej oszczędności już od momentu założenia tej fotowoltaiki. No i jakie mam opcje? Jakie mam opcje? To teraz również proszę o Wasze komentarze, jakbyście to rozwiązali ze swojej strony. Ja wpadłem na taką możliwość, żeby zrezygnować po prostu, zerwać tę umowę z zakładem gazowym. Zrywam ją od 1 stycznia, no i podpisuję z powrotem od 2 stycznia, załóżmy, żeby wejść w ten nowy okres z inną grupą taryfową. Bo wiem, że przy podpisywaniu umowy Od razu deklaruje się, jakie będzie zużycie gazu. Także mógłbym sobie zadeklarować, że będzie po prostu poniżej 1200. I jak to wygląda w tej tabeli od PGNiG, w jakiej grupie się znajdujemy? Ja jestem w tej grupie 3,6, tak jak widać, zużycie roczna, ilość umowna, to jest ściągnięte bezpośrednio z PGNiG, między 1200 a 8000, czyli ja jestem teraz tu. Już na chwilę obecną widzę, że na pewno znajdę się w tej grupie po tym zużyciu, nawet pod koniec lutego, bo już z 1 stycznia z powrotem zacznę dogrzewać kurtynami. Na chwilę obecną musiałem przejść z powrotem na dogrzewanie gazem, gdyż okazało się, że zużyłem całą energię, którą zgromadziłem w banku energii. Gdyż fotowoltaikę udało mi się dopiero podłączyć no, coś na początku lipca, z tego co pamiętam. Także nie od początku roku, a okresy na najlepszej pracy fotowoltaiki no to przypadało akurat na czerwiec, zdaje się, tego roku, z tego co już zdążyłem się rozeznać. Dlatego zużyłem całą energię, ja to kontroluję co miesiąc, sprawdzam ile zużyłem, ile wyprodukowałem, ile oddałem do sieci, także to wszystko mogę sobie sprawdzić na liczniku. To są te wartości 180, 280, także mogę sobie to zweryfikować. Ja to weryfikowałem co miesiąc. Jak już widziałem, że zużyłem całą energię z banku energii, którą oddałem. Oczywiście tutaj przypominam, że to, co oddamy do sieci, jeżeli jesteśmy poniżej 10 kWp, no to odbieramy 80% z tego. Także ja sobie przeliczyłem, że już to odebrałem, więc przyszedłem z powrotem na gaz. W tym momencie, no, można powiedzieć, przyszedłem na gaz od końca listopada, tak? Praktycznie od ostatnich dni listopada już zacząłem z powrotem dogrzewać gazem. Także patrząc na tą tabelę, mimo wszystko zmieszczę się w tej grupie W21, także będę między 300 i 1200, ponieważ znowu od stycznia zacznę dogrzewać kurtynami powietrznymi, które mam zamontowane, oraz grzałką w bojlerze. Zacznie się nowy okres rozliczeniowy. W marcu, w kwietniu zacznę z powrotem dobijać bank energii, także będę mógł to wszystko sobie później zniwelować, to co zużyłem w styczniu i w lutym. No i tak wygląda teraz ta moja sytuacja. Czy wy zetknęliście się z takim problemem? Jak to rozwiązywaliście? Bo dla mnie na chwilę obecną nie bardzo mogę to zaakceptować. Nie zgadzam się z tym, aby tak w taki sposób być, powiedzmy, Wykorzystywany przez zakład gazowniczy, no to inaczej nie mogę tego nazwać. Czy jest jakaś inna opcja, która by tutaj wchodziła w grę, oprócz tej, którą tutaj zadeklarowałem? Oczywiście to wiąże się ze sobą z pewnymi problemami, gdyż ja te problemy przerabiałem. Podłączenie się do gazu przez zakład gazowniczy, to ja z tego co wiem, PGNiG działa dosyć opieszale w tym temacie. Także tutaj też dosyć mocno obawiam się tego, że jeżeli ja nawet będę chciał zerwać umowę z dniem 1 stycznia i podpisać ją 2 stycznia, to może wcale tak nie wyjść. I oni mogą mnie podłączyć dopiero załóżmy po miesiącu, tak? Także tutaj istnieje ten realny problem, który może się pojawić. No i właśnie dlatego troszeczkę się obawiam, aby w taki sposób to załatwiać tą sprawę z zakładem gazowym. I ewentualnie może doczekać do tego 28 lutego, gdyż ten okres już nie jest długi. Zostało mi te powiedzmy 2,5 miesiąca, tak? Tam dwa miesiące i 2 tygodnie, aby to załatwić. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Napiszcie w komentarzach, jak wy byście ze swojej strony to załatwili. No i ewentualnie jak Wam się podobał ten kanał i uważacie, że tutaj coś moglibyście z niego zaczerpnąć, jakąś wiedzę, zasubskrybujcie, dodajcie łapkę w górę, będę naprawdę wdzięczny. Dziękuję za uwagę.